Siemano mordeczki wszystkie kochane, witam was w kolejnym dwudziestym dziewiątym odcinku Minecraft według Adacha. Dzisiaj nie powiedziałem siemka, dzisiaj yy, łamiemy tradycję, łamiemy wszystkie zasady, które są możliwe. Widzicie, mam w ręku zenchantowaną pałkę i wszedłem na głowę samego siebie. <laughs> Byłem pomiędzy odcinkami, polowałem na moby agresywne i yy, wbiłem mega zajebisty level i zenchantowałem sobie pałę, miecz, tak? I dzisiaj po moim zajebiście zajebistym ekwipunku widzicie, że e, będziemy szli, tak, ale gdzie by tutaj skoczyć? A, oh man, mam, mam pomysł, zrobimy siłą woli, sprowadzimy się na sam dół. Dobra, jesteśmy i z racji takiej, że mój spawn jest tam, e, e, tam jest, e, tam kiedyś byłem po czerwone kwiatki, tam jest ocean, więc tam też się nie wybierzemy, więc wybierzemy się tam. I wiecie, po co się wybierzemy, bo to nie będzie tylko taka wyprawa, taka wyprawa, wiecie, e, tak po prostu, żeby iść, bo, bo nie mam pomysłu na odcinek, to dlatego to nie. Tylko dlatego... Krowa! Hm? Yy, dlatego, że mam zamiar... Tam jeszcze nie chodziłem tak w, daleko. Yy, I... Następna krowa! Hm? Yy, I mam zamiar znaleźć jungle. Będzie welcome to the jungle! I... <laughs> yy, tu przywołując yy, legendarną piosenkę zespołu Guns N' Roses, Welcome to the Jungle! Więc... A, nie będę tak szybko szedł, więc to po prostu będę szedł przez siebie i będę szukał dżungli, a z, z racji takiej, że mam wgranego moda Rei's Minimap, będzie mi go szybciej ją znaleźć, bo widzę już na przykład, o, już jakieś jeziorko tutaj, hmm, hmm, o, rzeczywiście jeziorko, tak to naprawdę zaiste. Więc ja mam jakiegoś, a właśnie mam pomysł. Y, waypoints off, on, o i teraz Teraz mi się będzie pokazywało. A, dobra, na minimapie ten niebieski punkcik. To i w taki sposób się nie zgub... Krowa! Hm? Yy, nie zgub... Krowa! Dobra, koniec. Yy, następne, nawet dwie. W taki, takim oto sposobem się nie zgub... Tan, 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 tan! Kto powiedział, że kurczaki nie potrafią latać? Leć!
Boże, co za dzieci piszą do mnie te es em esy. Chwila, chwila, <laughs> zaraz będę. Dobra, dobra, jestem. Kurczak, nie uciekaj. Jezus Maria, rozchwytywany jestem na wszystkie strony. Coś się dzieje! Kyrie eleison! Dy, czyżbym dynię widział? Tak, to... A nie będę brał dyni. Krowa! Następna krowa! Następ... Nie, to checkpoint. Wilki! Nie! Pierwsze w edycji Minecraft według Adacha! Wilki! Yy, piesy! Psy! Jezu, ja muszę je mieć! Ja... Fuck! Gdzie to jest? Yy, waypoints? Add... Wilki! Kurwa. Szybko biegniemy! No to ja, ja no muszę je mieć, no, no bez jaj. Dobra, ja lecę do wioski i ja wracam z kość, kośćmi. Okej, jestem już z powrotem. Yy, poleciałem szybko do wioski po kości, które widzicie w moim ekwipunku. Yy, z-, us-, oswoiłem te pieski i od-, odłożyłem je do wioski. Zaprowadziłem z powrotem, bo nie chcę ich stracić, a wiadomo, że... Yy, ach, dobra, to jest ten... Ach, czekaj, o, czekaj, tak. Yy, podpunkt, podpunkt. Dobra, na razie wyłączymy. Nie będę usuwał. Idziemy w... tam. Tak, dobrze mówię? Jeżeli tam. Dobra, tam. Mm, o, mogę sobie... O, zręczkowy. I mam do was pe-, pewną sprawę. Czy słyszeliście piosenkę pod tytułem Koko Eurospoko? <laughs> Tak. Ja po prostu... Czy tam jest ocean? No trudno, będziemy płynąć. Ja po prostu oglądałem to. O nie, jakieś... No kurde, ocean. No trudno, płyniemy. Zobaczymy, co się tam wyprawia. To na... Mam drewno? Nie. To na craftbox, to na... No, jeszcze jeden. E, ja oglądałem ten... Ten, ten cały konkurs, finał hit biało-czerwonych i po prostu głosowałem na M C sobie, M C Sobieskiego i wysłałem na niego kilka es em esów, bo według mnie... Ale tam nie mam może. A dobra, łódka się przyda. Dobra, niech już zostanie. E, ała. No właśnie. Będę musiał co chwilę, żeby nie było za głośno. A muzykę włączyłem, bo muzyka rządzi. C czterysta osiemnaście. Mówiłem o tym w, którym, w którymś z odcinków. Tu chyba... Aha, tutaj chyba y, doszedł generator świata i teraz się na nowo generuje. Czyli tutaj już możemy znaleźć dżunglę, węgiel widzę, ale nie zależy mi na nim. E, głosowałem na M C Sobieskiego, wysłałem na niego kilka es em esów, bo według mnie... Kolejne wielki, wielki... O, to, to już wezmę ze sobą.
I będą mnie chroniły. Aj, nie mam łóżka. Aj, nie mam łóżka. A, no trudno. Kurde. Halo, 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 halo. Je, dobra, idziesz ze mną. Jakbyś łatwo się go dało prze... O, ten też. Poleciały na mój urok osobisty. Halo, ty jesteś mój? Nie. Ej, halo, dobra. Idziemy. No, jeszcze ten jeden. Jak, jeśli tutaj dzikus latał po drzewie, nie wiem, czy już zleciał, czy nie. Tam jest jakiś. Wow. Ale ich tu dużo. Dobra, to... E, I według mnie miał najlepszy tekst, naj, największe, można powiedzieć, że przesłanie. I po prostu, no kurde, jak ja zobaczyłem, jak, jak usłyszałem, że wygrały te pierdniczone, że się tak wyrażę, emerytki, to normalnie mi się zrobiło tak, nie, nie i przykro, i tak głupio. Ile tych wilków tu, Boże, jaka wataha za mną biega. Eee, zajebiście. I to jeszcze takie dają, dadzą się łatwo przekupić. O, to sobie wykopiemy jeden węgiel na pochodnie, albo dwa. Dobra. Eee, I tekst był o czymś. Eee, tekst był naprawdę poruszający i wiem, wiem, że y, słuchałem y, oryginału tej piosenki, nagrania, tak jakby w studio, nagrania or, ten y, y, oficjalnej tak jakby wersji i było widać, że Sobieski się trochę stresował, ale to nie, to, to nie miało absolutnie... Ile tych wilków tutaj jest? Jezus Maria, kur... już kurczaka chciałem przygarnąć. W ogóle nie wiem, no... Jak? O, ten jakiś... No. Ale idziemy. Ten jest mój. No dobra, koniec kości. E. One się będą za mną teleportowały? Powinny. No trudno. Jak nie, to straciłem kości tylko. A właśnie, owce. Bo ja muszę mieć łóżko, bo ja nie chcę... E, nie chcę... No wiecie, no nie mogę się wysłowić, no... E, żeby... Nie chcę przeczekiwać nocy, o. Tam jest owca, dobrze widzę? Boże! Ja ich za dużo nabrałem, teraz już to widzę, że za dużo ich nabrałem. Ja jeszcze tylko jedną owcę potrzebuję. Kurde, no. No trudno. Płyniemy.
Lecimy, kampania! O, ale... O! Nie laguj, Minecraft! No. Najwyżej. A ja ostatnio ten... Yy, opowiadałem chyba raz, nie pamiętam kiedy, o takim dużym oceanie. Yy, czyżby... Dobra, leję na te psy. Co ja jestem, jakiś doktor Dolittle? Czy... Nie, dobra, jest git. Bo już się bałem, że... E, ten... Że... No nie wiem, czy to jest git. No trudno, jakaś mała wysepka. Wiecie co? Jak ja już dopłynę do jakiegoś lądu, to dam wam znać, okej? <laughs> Dobra, to... No. Patrzcie! Tutaj jest ta wysepka. A tutaj już mamy dżunglę! No proszę bardzo! No lepiej nie mogło być. Ja myślałem, że ten ocean jeszcze będzie z... O, nie wiadomo ile. A tu już proszę dżungla, no jasne. A ja myślę... Kurde, ja... Te, bo to... <laughs> Nie mogę się wysłowić znowu. Łódkę zo... Aaaa! Łódkę zostawimy. Tylko nie, żeby nie odpłynęła. O, dobra. Zacumowaliśmy. Ja tutaj przybyłem po te sadzonki tego fajnego drzewa. Tylko tutaj takie... Takie specyficzne liście były, takie... I... Właśnie! Właśnie, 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 właśnie. Aj, nie wiem. No właśnie o tym myślałem przed chwilą. Tylko ja muszę mieć ryby. Osiedlamy się i łowimy rybki. No ale ja muszę mieć... Ajajajajaj, źle zrobiłem. Wiecie co? Niedługo będzie noc, z tego co widzę. Dobrze widzę? Halo, słońce. A, tam jest. Zachodzi, dobra. Niedługo będzie noc, a ja muszę zdobyć, zdobyć pajęcze nici, żeby zdobyć, żeby zrobić... Boże, żeby zrobić łód, wędkę, złowić ryby yy, i... i upiec je. To ja już sobie wykopię kamień na piecyk. osiem mi potrzeba. pięć, sześć, siedem, osiem. Tutaj. No. Yy, bo ja tutaj głównie przybyłem po sadzonki tego dżunglowego drzewa. Wow, fajna, fajna dżungla. I po ocelota, bo kotki są słodkie, muszę to przyznać. I, a ja mam pochodnie, jak ja debil jestem. Eee, no dobra, to jak już będzie noc, to wiecie co będzie. Dobra, już się robi ciemno. Widzę prosiaki na yy, szczycie góry. Mają szabat cza czarownic. I tutaj znalazłem naprawdę robiącą wrażenie górę. Wow. A tu jest ta dżungla. I tu jest tam moja łódka. O, tam. Wow, myślałem, że to coś mi...
Je, muzyczka zaczęła grać, dobra. O, o te drzewa mi chodziło. To ja je zaraz zetnę tylko. Dobra, owce. Idziemy po owce. Zrobimy sobie łóżko. I e, jak już zdobędziemy tam dwie, czy dwie? Tak, dobrze mówię. Dwie y, nici z pająka. No trochę za dużo. Ale ta muzyka to jest naprawdę mistrzostwo świata. Naprawdę mistrzostwo świata. Brązowe owce! O! A ja mam nożyce, ale ze mnie... Jaki... O, creeper. Widzicie to? Ostrze! No. Ja mam... Ja przecież mam... Ja pierdzielę. A ja je zabijałem, to już z jednej owcy mogłem już mieć to. No, przynajmniej mnie wyręczył. Boże, ja to naprawdę nie myślę czasami. No i git, i mamy brązową wełnę. Ale pająków jak nie było widać, tak nadal ich nie ma. Wytężamy wzrok. <clears throat> Nie, to nie pająk. Pajoj, ajo. Czy tam coś jest? Nie. Tutaj? Nie. Tu? Halo? Pajo? Halo? No chodź do mnie. Może wejdziemy na wzgórze. Wow, się zrespiły. Chwila tylko. Nie, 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 nie wiem, ile ten w ogóle odcinek trwa. To ja za... O, tu ten checkpoint tak się pokazuje, jak mu się podoba. Yy, dobra, ja, ja stopuję, bo ja muszę zobaczyć, ile nagrywam. Dobra. Właśnie wszedłem z powrotem, widzicie, się ładują czanki. A e, nagrywam około, cztery, teraz nieco ponad czternaście i pół minuty. Więc no, znajdę, zdobędę te pa pajęcze nici, ale tutaj dużo tych brązowych owczarków. Owczarków. No. No dawać mi tu pająka, bo zaraz się zdenerwuję i zrobię ten yy, wędkę ze świńskiej, świ, świńskich jelit. Come on. No to jest chamstwo, no. O dynie. Co to ja mam jakieś moda wgranego, żeby pająki się nie respiły, czy co? No weźcie. O, no dawać mi pająka. I tutaj, tutaj będzie... No, to może przyspieszy moment, w którym szukam pająka i... no.
Wiecie co? Przecież ja mogę zdobyć to, zrobić to tak, patrzcie. Patrzcie i uczcie się, jaki jest, y, jakie są podstawy survivalu w dziczy. Śpimy. Nic nas nie budzi pewnie. Tak. Genialnie. I robimy tak. Golimy. Jedną owcę. Następną golimy. Bijemy zielonego. Ja sobie tak właśnie pomyślałem, jak, jakie są inne sposoby na zdobycie nici. Ja sobie myślę, kurde, jakby to zdobyć nić? A tu proszę bardzo. Podchodzi, nawet nie musimy podchodzić do workbencha. What the fuck? Ja pierdzielę, przecież to odwrotnie było. To z nici się robiło wełnę, a nie wełnę z... Ja... Ja pierdzielę. I znowu czekać na noc. No w dupę jeża. No fa... No ma... Jaki... Ja normalnie jestem... Jakiś niepełnosprawny umysłowo. No co to? Przynajmniej fanty mam, które mi są... Nie, nie chcę ich. Może jakieś pająki jeszcze zostały, których nie widziałem. Błagam, zostańcie, pająki, błagam, no, no, kur... no właśnie. Fuck! Co to ma być? Dobra, żegnam się z wami w tym odcinku. Eee, w następnym odcinku będę już miał nici pajęcze, bo nie chcę was nudzić i... A, dobra, jeszcze zrobimy tak. E, tylko ściągniemy. <laughs> I żegna się z wami Adacho. I na razie, cześć! Ha, cześć! Ło, ale speed.